Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Lokar, a to kolejny film z kanciastej przygody. Pod ostatnim odcinkiem z Chowanego dobiliście multum łapek, teraz widzicie ile dokładnie. Zresztą tak przy okazji, jak widzicie, mamy już skina Shreka, normalnie jest fajnie. Przy okazji widzicie też trzech ostatnich subskrybentów kanału. Jeśli chcecie się tu pojawić w następnym filmie, to polecam kliknąć tam czerwony przycisk na dole. No i cóż, ja już nie przedłużam, zapraszam was do odcinka Chowanego z Żulem i z Mnichem. No i co, miłego oglądania.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Neon, jestem dzisiaj z Lokarem i Sinoxem. W sumie Damian.
Witam. A ty, wypadł z mojego...
A i znowu się zestrał, nie, to jest hit po prostu.
No wypadł! Ja to muszę <laughs> potem sprzątać.
<laughs>
<laughs>
Zamykamy go w kiblu.
Niech się topi w moim
Ała.
<laughs>
kubsku.
I posłuchajcie, dzisiaj będziemy grać sobie w chowanego, tylko nie, tym razem nie tym, nie w wiosce. W innym...
Właśnie, pójdziemy sobie w jakieś losowe miejsce gdzieś, gdzie nie znamy miejscówek.
Co wy na to, żeby właśnie tego zagrać sobie w jakimś lesie?
Dobra.
O, mam lepsze miejsce. Dobra, tepnijcie się do mnie. Na bagnie. Będziemy mieli chowanego na bagnie. 3, 2, 1. Dobra,
Damian
Co jest?
Damian odpada.
szuka. Co, czemu?
No.
No, szuka, no.
Szuka. Dobra, zacznij szukać, kochany żulu.
Znaczy liczyć.
Ja już mam kolegów. Ja już mam kolegów.
Zacznij liczyć, nie szukać. Dobra, wypad z baru liczyć.
Ja mam kolegów.
Żulu. I na głos do 30.
<laughs> To podsumowanie. Żulu.
<laughs> No, na głos.
Jedna buteleczka.
<laughs> I na F1, nie?
Tak, na F1 trzeba grać.
Druga.
Damian.
O Jezu, to ja nic nie widzę żadnych moich buteleczek.
Żulu. O nie! Utknąłem! Utknąłem!
Co ty dupisz? Gdzie?
Dobrze.
Piąta buteleczka.
Dobra, muszę zniszczyć blok, niestety.
No dobra, że...
Ogólnie nie można niszczyć bloków, ale...
Jeju. O kurde!
12. buteleczka.
Do 30 liczysz?
Ja liczę w butelkach. Ile wypiję.
<laughs> Ja pitole. To do 10 w takim razie.
A ja już 13. A nie, w sumie się zgubiłem.
A jestem w terenie, czy nie jestem w terenie? Bo nie wiem teraz. A, tu jest akurat blok!
Kurde, nie wiem, gdzie się schować.
Moi przyjaciele przyszli chyba.
Czekaj, kurczę.
O, mam kampę. Dobra.
No ja mam taką trochę średnią na jeża.
Jak zobaczysz moją kampę na filmie, to walniesz.
Dobrze, cwaniaki, ja idę po was z ziomeczkami.
On tam już...
On już szuka, no.
O, w mordę, tego... Aaaa!
Co jest?
Nie, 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 chowaj się! Chowaj się, chowaj się. Ja pitole! Ja nie mogę, to jest masakra.
Ja w sumie się schowałem w takim miejscu, że ja nic nie widzę i...
Ja beznadziejne.
Tłuczok, nie ćwirkoj mi, bo ja cię za chwilę obiad z ciebie zrobię. O Jezu, slajma mam.
Dobra, tu powiedzmy, że
Serio?
Koledzy, ale ja się boję ciemności, ja nie chcę...
jestem w terenie.
Oła, oła! Ja nie chcę chodzić po cave'ach.
Ale właśnie gadaliśmy przed nagraniem o tym, że ja bardzo dawno slime'ów w Minecrafcie nie widziałem, a teraz mówisz, że znalazłeś.
No bo one się respią na tych bagnach.
Mam na bagnie. Dobra, jak ci idzie, Żulu? Gdzie jesteś?
Żul poszukuje.
<laughs> Posłuchajcie, zachęcam jeszcze bardzo, żeby zostawić suba, lajka, wbić do tych panów, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Ich kanały macie w opisie oraz na samym końcu w kartach filmu się wyświetlą.
No.
Więc wbijać do Lokara, do Damiana.
I ja też zapraszam do mnie na moją perspektywę.
Tak, tak, na perspektywy jeszcze. Bo perspektywa będzie chyba u Lokara, ale nie wiem, czy Żul nagrywa perspektywę, czy nie.
Właśnie, Żul, nagrywasz perspektywę?
Żul nie wie, czy nagrywa.
Żulowi się zbyt trzęsą ręce, żeby kamerę utrzymać.
Rozumiem, no to u Lokara będzie perspektywa z tego. Trzymam coś w ręce? Dobra, nie. No zobacz.
Co jest? Co to było?
O Jezu!
Ups!
Mam cię!
Aaaa! Żul mnie znalazł!
To było poza terenem, który wyznaczyłeś. Oszukiwałeś.
Nieprawda, to nie było poza.
Muszę butlę na odstresowanie wypić.
To nie było poza. Nieprawda, Żulu.
Było poza, tu stałeś.
A w ogóle, ej właśnie, bo nikt nie liczy czasu, jak długo on szuka.
No ale no to jest jeden blok. A właśnie, 5 minut ma być. Czemu my tego nie liczymy?
Ile już szuka? Z 2 minuty?
<laughs> No.
Dobra, to ustawiam na...
10 butelek zdążyłem wypić w tym czasie, więc jakieś 2-3 minuty szukam.
No to dałem ci jeszcze 3 minuty na znalezienie mnie.
Ja pitole.
<laughs>
Gdzie wy jesteś to? Znaczy ty jesteś.
Wy? Znaczy ja wiem, że tobie się już dwoi w oczach, ale spokojnie, jestem jeden.
<laughs>
Kurde, to niedobrze. Może bym twojego klona znalazł.
<laughs>
Lecimy za żulem, zobaczymy, czy go znajdę.
Chodzicie po bagnach, buty mi utykają, których nie mam, znaczy stopy.
Ja pitole.
Albo mi się tu zwidy robią, albo tu jest coś zepsute.
Żulu, szukaj szybciej.
Żul nie może, żul się zmęczył.
Żul ma jeszcze 2 minuty.
Żul musi butlę wypić.
Ty, rzeczywiście słychać slajmy. A myślałem, że Żulowi się coś przewidziało. A to jednak serio.
Żulu, gdzieś ty jest?
No to ty jesteś żulem.
A no tak.
<laughs> Ja mam taką kampę...
Panie Lokarze, gdzie pan jest?
Ja mam taką kampę, że myślę, że mnie nie znajdziesz.
Bo cię nie znajdę, bo mi się już troi w oczach po tych butlach.
A! Muszę się...
Ale to masz 3 razy większą szansę, żeby mnie znaleźć. Co to? Jeny, nie strasz, człowieku!
Czyli ty gdzieś tu jesteś?
Nie ty, Neonek się do mnie tepnął.
A ja... O Jezu!
Miałeś tego nie mówić! Miałeś tego nie mówić!
On się do ciebie nie tepnął, on do ciebie zeskoczył.
<laughs> Nie znalazłeś Lokara nadal? Żulu?
Nie, bo mi się troi w oczach.
Minuta.
Kurde.
Minuta i Lokar wygra rundę.
<laughs> Mogłeś się do mnie nie tepać.
No ale przepraszam, to było niechcący.
Albo bejtuję Damiana i wcale się do mnie nie tepnąłeś.
Ale wiesz, że to było przez przypadek.
Co? Jak?
Bo chciałem się tepnąć właśnie do Damiana. I dałem strzałkę w góry i nie zobaczyłem, że
A.
Jezu.
tam jest Lokar napisany. Myślałem, że Damian będzie.
Pomyślałem, że chcesz sprawdzić, gdzie jestem.
Nie. Chciałem się tepnąć do Damiana. O, mogę zginąć.
Jezu, co tu się dzieje?
Ustaw ktoś dzień.
Żul się poddaje, żul się nadupić za bardzo już.
To co, poddajesz się?
Oła! Tak.
Czemu szkielet zabił Żula?
Czyli... Aha, serio?
To.
Czyli oficjalnie wygrałem tą rundę, tak?
Żulu. Tak, wygrałeś.
Dobra. O! Tu jest szkielet, który zabił żula!
Lokar ma punkcik.
Ała, zaraz zabije mnie!
8, 9, szukam!
Dobra, to start licznika.
Jazda! Dobra, zobaczymy, czy chociaż mi się uda. Ja mam pomysł.
Żula nie znajdziesz.
Ja mam taktykę, ja mam taktykę. Ja was zrobię na tym. Jest Lokar! Mam cię, nie, nie Lokar, sorry, Żul. Na drzewie, widziałem cię na drzewie.
<laughs>
Znaleziony.
Ale beznadzieja.
Żula nie znajdziesz. <laughs>
No nie, Żul znaleziony na drzewie. Więc teraz jeszcze tylko Lokar został.
No.
Bo żulowi się popsuło.
<laughs>
<laughs> Już na samym początku znalazłem Żula, to jest super. Lokar się lubi w tych w jaskiniach, w kopalniach chować, bo jest czarnuchem, więc tego, więc
Tak. No, kurde, nie, rozkminił moją taktykę.
A se ból.
on lubi w ciemności, ja to rozumiem, ja to rozumiem.
Coś mi...
Jak tu wlazłeś?
Co mi tupło?
Ale będziesz miał ciemny odcinek, ja pitole.
A jakby go tak zrzucić do dziury?
Tutaj nie widać. Tylko teraz pytanie. Tak powolutku muszę się...
Czy ty na Optifine mnie szukasz?
Panie Pumba! Panie Pumba! Oła!
<laughs>
Chciałem się ciebie coś zapytać, a ty mnie od razu bijesz, się zapyta... O Jezu.
Co wy się tam bijecie?
Jezu, ale się...
Jeny. Uspokójcie się, bo mi tu hałasuje.
<laughs> Jasne, hałasuję. Oszuście.
O Jezu, ty slajmy, nie slajmy.
No serio mi hałasuje.
Nie toperze, nie toperze, ja stąd sobie idę. On tu się schował pewno.
Właśnie. Idź se żul, bo mnie zdemaskujesz. Won!
Ale mam skupienie. Nie, biją mnie!
Czekaj, ile zostało czasu? 3 minuty.
Masz loa. Loa masz.
Serio?
Właśnie, jak ktoś zginie, to od razu...
Czekaj, muszę ten...
Nie wiem.
Mięsko!
Tak, masz loa. Loa.
Jak ktoś zginie, to od razu dyskwalifikacja przegrał.
Tak. Więc kurczę, no.
Hehe.
Więc nie zgiń. I ogólnie info dla żula, nie ma pomagania komuś w dyskwalifikacji.
<laughs> A Żul już szykował <laughs> pułapkę na mnie.
<laughs>
Dobra, mam jechał w tym. Dobra. Kurczę, no. Gdzie
Co ja
Królu
tu mogę się schować?
zrobiłem?
złoty, gdzie ty jesteś? Pumba.
O, mam dla ciebie butlę miłości.
Ja dostałem SMS-a.
Powiedz mi, Lokar, dostałeś od szkieleta?
Słucham?
Pumba.
Teraz czy wcześniej?
Ogólnie w tej rundzie.
W tej rundzie nie.
Butla. Pumba, a nie butla, Jezu.
Nie dostał, dobra.
Mam dla ciebie butlę miłości, Pumba.
Butle miłości.
Już, dobra, w sumie grzdylniem się.
Grzdy.
Bo to...
Wyjdziesz za mnie?
Zostały ci 2 minuty. 2 minuty ci zostały.
Wypite. O! Dzięki. Dobra, to było na...
Tym razem ja tam nasikałem.
<laughs> Jeju, właśnie coś czułem, że coś jest nie tak. Coś było nie tak w tej butelce. Ej, kurczę, ja cię nie widzę, a już chyba zgubiłem teren gry w ogóle.
Ja też zgubiłem szczerze teren gry.
Totalnie nie wiem, gdzie ty możesz być. Ja pitole.
Przez żołądek do serca.
Jak zostanie 30 sekund, to ci dam podpowiedź, okej?
<laughs> Dobra. Kurczę, no.
O, widzę cię. Kurde, podpowiedziałem ci. <laughs>
Cześć ty świński ryjku.
Albo cię zbejtowałem.
Chodź tu do mnie, świński ryjku.
Nie, raczej mnie nie zbejtowałeś. Myślę, że mnie widziałeś na serio.
Nie wiem.
Ja uważam, że mnie widziałeś. Coś mi tam migło.
To ja.
To, ale teraz cię nie widzę, więc nie wiem, czy ci coś gdzieś migło, czy nie.
Świński ryjek byłem.
Ja pitole, ty... Nie, ja po prostu mam takie skupienie tutaj, tak próbuję cię znaleźć, a i tak. Jest 30 sekund do końca? Ile jest?
Czekaj, już ci mówię, ile jest.
O Jezu!
Jest minuta.
O! Koledzy.
Minuta 10 dokładnie.
Kurde, no.
Koledzy.
Kiedy ja się chowam, Żul... nie, Neonek szuka, a Żul się detonuje. <laughs>
<laughs> Ja pitole, żulu, co ty robisz?
Żul się nabombił, dosłownie.
Dobra. Ja pitole, nie no, nie mogę cię znaleźć, gdzie ty jesteś?
40 sekund, jeszcze chwilę musisz czekać na podpowiedź. Znaczy ja ci nie... Ja ci czekaj, w ogóle muszę pomyśleć, jaką ja ci dam wskazówkę.
O!
W momencie, jak znalazłeś żula, byłeś bardzo blisko mnie. Znaczy bardzo blisko, no. Mniej niż 50 kratek ode mnie byłeś, o.
O ty żulu bobrze. Się obok mnie chowasz?
Już nie wiem, gdzie on jest już w ogóle, to ta miejscowa.
Nie, tam gdzie go... A, no to chyba, że.
Tu gdzieś była moja miejscowa, szukaj go!
<laughs> Żul jest dobry, nie wiem.
Co ja właśnie zrobiłem? Co ja właśnie zrobiłem?
Ja.
Co ja właśnie zrobiłem?
Przebiegłeś gdzieś obok mnie.
Gdzieś tu jest, na 100%. Mogę się założyć. Stawiam ćwiartkę.
<laughs>
Ty, ale...
Stałem ćwiartkę. Koniec czasu. Stój w miejscu, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Kurczę, no.
O ty żulu!
Odwróć się.
O, żulu!
<laughs>
O!
Żulu!
Ała! 29, 30, szukam.
Żul na bombing przyszedł. Żul na bombing przyszedł.
Dobra.
Ha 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 ha!
Dobra, teraz gdzie wy możecie być?
Ha ha!
Żul jest nabombiony, więc pewnie się o coś potknie i zrobi hałasu.
Dobra.
Mi już minęła faza, mi już minęła.
Prawie byś mnie zauważył.
O, to...
Mnich ma mocną głowę.
Właśnie chciałem powiedzieć, mnich to tu kurde twardy zawodnik.
No nie, mnichu jest dobry.
Coś mi tu mignęło wcześniej.
Zażygali całe boisko.
<laughs>
Muszę na chwilę F1, bo... O, dobra.
Tańczę sobie na drzewie,
O! Idź! Idź!
Robię tańce z Fortnite'a.
Au!
Co?
<laughs> Robię tańce z Fortnite'a.
No nie!
Żulu ty!
Au!
Znaczy ty, nie wiem kto tam chodzi po tych jaskiniach, ale jakiś ciemny człowiek. To może to zjawa, Jezu, ja się nie wychylam.
<laughs>
Ustawi ktoś z was dzień, bo się robi nocka.
Se butlę gundę, bo bezpiecznie. Żul potrafi taniec dnia.
<laughs> Taniec dnia. O, tam jest jeden... Żul. <laughs>
Taniec deszczu, ta, ta, ta. Tego drzewa zaczynałeś, ja tu se stałem, pata. Tutaj cały czas.
A, to no...
A ty mnie nie widziałeś.
A w sumie, że...
Ja sobie...
Bardziej się dziwię, że nie wyczułem tego smrodu, ale dobra.
No.
No bo ja się umyć wczoraj.
<laughs>
Dzisiaj... Nie, w sumie wczoraj w twoim kiblu się myłem.
W sumie to było 2 dni temu, bo...
Byłem się w twoim kiblu. To ja pitole, co jest?
<laughs> Jeny to creeper, myślałem, że to Pumba. Gdzie w sumie może być Pumba?
Panie Pumba, gdzie pan jest?
No, nie mogę powiedzieć, bo chcę chociaż jedną rundę wygrać na tym odcinku. Akurat sobie znalazłem fajną miejscówę.
Panie Pumba, ja
Kurczę.
Dlatego siedzę cicho.
umiem...
Siedzę cicho i nic nie mówię.
Ja umiem tańce deszczu.
3 minuty mi zostały. Kurczę, nawet w sumie... Tu jest jeden kloc.
Lokar, patrz na mnie. Patrz.
No.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
No to... <laughs>
O, deszcz zaczął padać, nie?
No, bo żul go wytańczył. Ale weźcie to wyłączcie, bo...
Żul wytańczył też.
Ale bo... Serio, wyłączcie też, bo na shaderach nic nie widać.
To ja taniec dnia taniec słońca pięknego.
<laughs> Słońca.
Ej, serio, nic nie widzę. Jest tak ciemno i szaro, że ja żula stąd nie widzę, chociaż wiem, gdzie jest.
Ta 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 ta.
Ale powiem wam, że no są utrudnienia.
Ale w ogóle ładnie wygląda, jak takie... Te bloki są... Widać, że są mokre, tak się odbija wszystko fajnie.
Żul idzie do ciebie.
Do mnie czy do Pumby?
Jak
Jezu, ale woda wodnista.
będzie 30 sekund, to ci daję podpowiedź. Powiedz ile.
Dobra, są 2 minuty, są 2 minuty.
Dobra.
Przyjaciele, ja butów nie mam, a tu jest woda wodnista, ognista.
Woda ognista.
Jakby się jej napił, mogę ją se do butli nalać.
Inaczej, jak będzie minuta, to daję ci pierwszą podpowiedź, a jak będzie pół minuty, to daję ci drugą.
Deszczu.
Dobra.
Chłopacy, deszczu se nalałem.
Bo wydaje mi się, że mam dosyć dobrą miejscówę, więc...
No nie!
O, ale ich zabiłem. Siłą umysłu.
A najgorsze jest to, że to było tak mocno słychać.
No nie, ogóras, a ja nie mam... Dobra, wybuchnij, wybuchnij. Ja nie mogę biegać. Czekaj, patrzę się w ziemię i jem chlebek na F1, okej? Mogę?
Tak.
Ja mam pół serduszka! Dobra. Ty! Żulu! Żulu!
Żul idzie jeden do ciebie, mój bratanek. Zobacz.
Ty, co to jest?
Mojego bratanka bijesz. Zostaw mojego bratanka.
Ty, ja zginę!
I bardzo dobrze gin.
Nie, ja serio zginę.
Jóźwik, Miko, Jóźwik.
<laughs>
Zabiłeś mi Jóźwika?
Jeszcze nie. Oła! Dobra, teraz tak.
Nie bij mi.
Ej, ale ja muszę sobie podstawić blok, bo nie wyjdę z jaskini przez creepera, mogę? Pumba! Pumba!
Czasu ci braknie.
Pumba!
Tak, możesz, możesz. Możesz.
Ma gulnicę.
Żulu, dziękuję ci, uratowałeś mnie.
Zostawił moją butlę tam magiczną.
19 sekund, dawaj podpowiedź tą mocniejszą.
Nie. Byłeś przed chwilą w tym miejscu, Żul cię tutaj bił.
No to mój bratanek, a nie żul. Proszę, proszę mnie nie obrażać.
No właśnie, to...
Gdzie ty, Pumba, jesteś?
Ile, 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 ile?
Jej, tu jest szkielet!
Ile, ile? Już?
No nie wiem, zadzwoń, teraz już.
Jest!
Wiem, gdzie jest żul.
Wygrałem, patrz!
Gdzie ty jesteś?
Masz, gulaj se, gulaj,
Już tutaj!
A to mnie tu nie było, ała.
pijmy razem. Neon.
Jeju, jak dobrze! Żulu, dziękuję ci, ta?
Neon. Pijmy se razem, trzymaj, gulaj se.
Pijemy! Wygrana! Świętujemy!
Gulamy.
Jeju.
Dziękuję wam niesamowicie za oglądanie tego odcinka. Przynajmniej jedną rundę nam się udało wygrać, ale i tak, no, odcinek ogólnie wygrał Lokar.
O, jak dobrze.
No, dwie rundy jednak robią swoje.
No 2 na 3, no.
Żul wygrał.
Więc zapraszam bardzo serdecznie do Lokara. Zapraszam na kanał Damian Nojek, gdzie będzie Żul. No i miejcie się dobrze.
No, trzymajcie się, jeśli się podobało, można zostawić też łapki w górę.
<laughs> Pa, pa. Jeju.
No, <laughs> myślę, że to było idealne podsumowanie tego odcinka. <laughs> Trzymajcie się.
Za dużo, przyjaciele, za dużo.